Absolutna nowość. Rewolucyjny serwis muzyczny WIMP już na platformie N. Teraz masz nieograniczony dostęp do bazy 18 milionów polskich i zagranicznych utworów. Słuchaj na swoim smartfonie, tablecie, laptopie lub dekoderze.
Cześć, tu Robert Gawliński. Słuchajcie nowej płyty Wilków, Światło i Mrok na platformie N.
Wejdź w muzyczny świat Wimpa. Wybierz opcję dla siebie i zamów już dziś. Platforma N. Rozrywka do potęgi N.
Obejrzę najnowszego Bonda, obejrzę najnowszego Bonda, obejrzę najnowszego.
Ciesz się po cichu, że możesz oglądać najnowsze filmy Casino Royale w HD. Tego nie ma w innych telewizjach. Zadzwoń i zamów 0801 05 piątek.
Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość.
Przyjdź do N. Wyślij SMS o treści telewizja na numer 7043. Oddzwonimy.
N-Film HD. Nowy kanał filmowy prezentuje najsłynniejsze gwiazdy, najwspanialsze kreacje, największe filmowe produkcje. N-Film HD to dwa kanały premium i wypożyczalnia filmów za jedyne 9,90. Włącz nowy kanał filmowy pełen gwiazd. N-Film HD.
To chmiel.
Gwiazdy setek kanałów sportowych, dokumentalnych, dziecięcych i filmowych pakują się na święta, ponieważ wiedzą, jak wspaniałym prezentem dla twoich najbliższych jest telewizja nowej generacji N.
High definition.
Telewizja N przedstawia prezent nowej generacji. Jedyny na rynku dekoder HD za 0 zł. Tylko w N z okazji świąt. Wszystkie kanały, w tym pełna oferta Discovery i najbogatszy pakiet dla dzieci. Najwięcej na rynku kanałów HD i dodatkowo na długie zimowe wieczory filmowe kanały premium. Tylko w N wypożyczaj filmy i seriale i poczuj rewolucję w oglądaniu telewizji. Na święta dla całej rodziny w prezencie.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Dołącz w święta do telewizji N. Oglądaj największe hity filmowe w jakości HD, ekscytujący sport na żywo oraz mocne uderzenia w 3D. Poznaj bogactwo kanałów dla dzieci. Ciesz się największą liczbą kanałów HD bez dodatkowych opłat. Skorzystaj ze świątecznej promocji. Tylko teraz wszystkie pakiety za 48 zł miesięcznie. Nowoczesny dekoder HD z cyfrową nagrywarką tylko 48 zł. Dodatkowo HBO w prezencie. Umowa tylko na 13 miesięcy. Telewizja N. Święta do potęgi N. Telewizja nowej generacji N zaprasza na Ligę Mistrzów w jakości High Definition. Tylko u nas wszystkie mecze przez dwa kolejne lata. 4 spotkania na żywo do wyboru. Jeden mecz oglądasz, a drugi w prosty sposób nagrywasz. Żadna bramka cię nie ominie. Tylko w N 9 kanałów sportowych, w tym aż 3 w jakości HD. Wszystkie pakiety teraz 54 zł miesięcznie. Stała cena przez cały czas trwania umowy. Zamów już teraz. Telewizja N. Sport do potęgi N.
Sprawdź noworoczną promocję telewizji N. Najlepsze kino, cała Liga Mistrzów, najwięcej kanałów dziecięcych i dokumentalnych. Aż 14 kanałów HD, wszystkie filmy i seriale z kolekcji VOD. Dodatkowo Turbo Decoder HD. Możesz nagrać nawet 100 filmów. Abonament już od 48 zł miesięcznie. Teraz drugi dekoder z ofertą dla całej rodziny za darmo. Taka promocja tylko w N. Zamów już teraz. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Film.
Uwaga! Ostatnie dni promocji telewizji N. Światowe kino w jakości HD. 9 kanałów sportowych z Ligą Mistrzów na wyłączność. Kanały przyrodnicze i edukacyjne. Najwięcej kanałów dla dzieci i młodzieży. Dodatkowo 9 kanałów filmowych premium, w tym HBO w prezencie. Aż 9 kanałów HD bez dodatkowych opłat. Teraz dekoder HD za 0 zł, abonament za 38 zł miesięcznie przez pół roku. Umowa tylko na 12 miesięcy.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Telewizja nowej generacji N prezentuje. Za dużo świetnych programów do obejrzenia? Teraz nic się nie ominie. Wystarczy wcisnąć jeden przycisk na pilocie. Poznaj prosty sposób na stworzenie własnej listy nagrań. Nagrywasz programy z całego tygodnia i oglądasz, kiedy chcesz. Wyjeżdżasz na urlop, wychodzisz z dziećmi na spacer. Twoja lista nagrań czeka na dysku dekodera HD. Nagrywasz z każdego miejsca na ziemi, przez internet lub komórkę. Umowa tylko na 12 miesięcy.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Tylko w N pakiety tematyczne już od 10 zł miesięcznie, a pakiet informacja i rozrywka, w tym TVN24, nic nie kosztuje. Przekonaj się 0801 0 i 5 piątek. Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość. Tylko w N najlepsze kanały filmowe w zaskakująco niskiej cenie w pakiecie Hity filmowe, a Cinemax i Cinemax 2 w prezencie. Przekonaj się 0801 0 i 5 piątek. Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość. Najnowsze przygody Jamesa Bonda w jakości high definition. Premiera wyłącznie w N. Widzowie innych telewizji niestety muszą poczekać. Sprawdź ofertę specjalną 0801 0 i 5 piątek.
Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość.
Teraz w N możesz zatrzymać i nagrać programy nadawane na żywo. Dzięki nowej usłudze PVR programy będą na Ciebie czekać. Box Recorder. Jeden program oglądasz, drugi nagrywasz. Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość. Tylko w N. Pakiet hity filmowe z kanałem Comedy Central kosztuje śmiesznie mało. Poważnie. Tylko 16 zł miesięcznie. Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość.
Tylko w N, dzięki nowej usłudze VOD, żądasz i oglądasz ciągle nowe i nowe filmy i programy na życzenie. Minimum 10 premier miesięcznie. Oglądasz tyle razy, ile chcesz. Telewizja nowej generacji. N. Włącz ciekawość. Telewizja N przedstawia magiczny superpilot i najwięcej kanałów dla dzieci. Bezpieczne bajki dla najmłodszych bez reklam. Najbardziej lubiane kreskówki, kultowi bohaterowie i ich niezwykłe przygody. Oraz doskonała rozrywka i edukacja dla całej rodziny. A także niezapomniani przyjaciele na kanale Disney Channel. Zamów telewizję N już teraz, a otrzymasz superpilot stworzony specjalnie dla dzieci. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Teraz w karnawałowych promocjach aktywacja, kolekcje VOD i 3 miesiące abonamentu gratis. A w prezencie HBO.
Telewizja nowej generacji N. Włącz ciekawość.
Najlepsza piłkarska Liga Świata wystartowała. Mecze Ligi Mistrzów w telewizji nowej generacji N. Tylko w N jakość HD bez dodatkowych opłat. Tylko w N wybierasz mecz, który chcesz oglądać. Tylko w N w każdej chwili możesz zatrzymać i cofnąć akcję, aby przyjrzeć jej się z bliska. Tylko teraz wszystkie pakiety za 38 zł.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
K. Witam w świecie telewizji N. Niedługo święta. Włączą nas nowi widzowie, wypróbują na nas nowe funkcje. Przećwiczmy zatrzymywanie programu. Widz może nas zatrzymać pilotem, kiedy chce. Pokażę to pan. Już. Nie wolno drgnąć ani oddychać. Może widz akurat odbiera telefon? W telewizji N kto ma pilota, ten ma władzę. Na żywo zatrzymujesz, cofasz i przewijasz. W telewizji nowej generacji N.
High definition.
Telewizja N prezentuje rewolucyjny dekoder HD, dzięki któremu zatrzymujesz, cofasz i nagrywasz filmy i programy. Teraz w dowolnym momencie możesz zatrzymać film w trakcie oglądania. Liga Mistrzów w jakości HD. Bramka, której sędzia nie uznał? Jeśli masz telewizję N, pauzujesz i przewijasz mecz na żywo i sprawdzasz, czy faktycznie był spalony. Zamów teraz dekoder HD z aktywacją za 0 zł.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Tylko w N na Wielkanoc promocja najwyższej jakości. Sprawdź najbogatszy wybór kanałów HD. Oglądaj najlepsze filmy i seriale. Przeżyj wszystkie mecze Ligi Mistrzów w jakości HD. Obserwuj każdy detal budzącej się na wiosnę przyrody. Tylko w N aż 14 kanałów HD w cenie abonamentu bez dodatkowych opłat. Tylko teraz drugi dekoder z ofertą dla całej rodziny w prezencie. Zadzwoń i zamów już teraz. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Telewizja N prezentuje najnowszą ofertę filmową. Aż 22 kanały filmowe, w tym 5 w jakości HD. HBO HD, N-Film HD, N-Film HD 2, Filmbox HD, MGM HD oraz najnowsze światowe seriale. Tylko w N filmowe kanały premium w prezencie do 4 miesięcy. Dekoder HD za 0 zł, umowa tylko na 12 miesięcy.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Telewizja na kartę to kanały telewizyjne w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Bez opłat TVN, TVN7, TVP1 i 2, Religia TV, a po doładowaniu karty atrakcyjne kanały kodowane. Zero umów i formalności. Zero abonamentu. Wystarczy podłączyć dekoder do anteny i do telewizora, aktywować i gotowe.
Pytaj w sklepach ze sprzętem satelitarnym i RTV AGD.
Gwiazdy setek kanałów sportowych, dokumentalnych, dziecięcych i filmowych pakują się na święta, ponieważ wiedzą, jak wspaniałym prezentem dla Twoich najbliższych jest telewizja nowej generacji N.
High definition.
Witam w świecie telewizji N. Niedługo włączą nas nowi widzowie, wypróbują na nas nowe funkcje. Przećwiczmy zatrzymywanie programu. Widz może nas zatrzymać pilotem, kiedy chce. Pokaże to pan. Już. Nie wolno drgnąć ani oddychać. Może widz akurat odbiera telefon? Oprócz zatrzymywania widz może cofać i przewijać program. Ty to przećwiczysz. Akcja. Do przodu. Do tyłu. Widz może zobaczyć coś jeszcze raz. I jeszcze raz. W telewizji N kto ma pilota, ten ma władzę. Na żywo zatrzymujesz, cofasz i przewijasz. W telewizji nowej generacji N.
High definition.
Adidas Action.
Telewizja na kartę to kanały telewizyjne w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Bez opłat TVN, TVN7, TVP1 i 2, Religia TV, a po doładowaniu karty atrakcyjne kanały kodowane. Zero umów i formalności. Zero abonamentu. Wystarczy podłączyć dekoder do anteny i do telewizora, aktywować i gotowe.
Pytaj w sklepach ze sprzętem satelitarnym i RTV AGD.
Dołącz do telewizji N w nowym roku. Nowość już teraz tylko w N kanał TVP1 w jakości HD, a także wszystkie kanały BBC, w tym BBC Knowledge HD na wyłączność oraz CBeebies, nowy kanał dla dzieci. Ciesz się największą ilością kanałów HD bez dodatkowych opłat. Tylko teraz wszystkie pakiety za 48 zł miesięcznie i dekoder HD z cyfrową nagrywarką tylko 48 zł. A dodatkowo HBO w prezencie. Umowa tylko na 13 miesięcy. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Prezentujemy świąteczną ofertę N za jedyne 48 zł miesięcznie. Najlepsze światowe kino w jakości HD. Aż 10 kanałów sportowych i cała Liga Mistrzów. Pasjonujące kanały przyrodnicze w jakości HD. Najwięcej kanałów dla dzieci. Tylko w N aż 10 kanałów HD. A z okazji świąt dodatkowo super prezent. Drugi dekoder na własność z ofertą dla całej rodziny za darmo. Koniec walki o pilota. Zamów już dziś. Telewizja N. Święta do potęgi N. Telewizja N zaprasza na wszystkie mecze Ligi Mistrzów. Tylko w N aż 8 spotkań na żywo w każdej kolejce. Tego nie zobaczysz w żadnej innej telewizji. Dekoder HD 0 zł.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Telewizja N prezentuje rewolucyjny dekoder HD, dzięki któremu zatrzymujesz, cofasz i nagrywasz filmy i programy. Teraz w dowolnym momencie możesz zatrzymać film w trakcie oglądania. Liga Mistrzów w jakości HD. Bramka, której sędzia nie uznał? Jeśli masz telewizję N, pauzujesz i przewijasz mecz na żywo i sprawdzasz, czy faktycznie był spalony. Tylko teraz wszystkie pakiety za 38 zł miesięcznie.
Telewizja nowej generacji N.
High definition.
Sprawdź noworoczną promocję telewizji N. Najlepsze kino, cała Liga Mistrzów, najwięcej kanałów dziecięcych i dokumentalnych. Aż 14 kanałów HD, wszystkie filmy i seriale z kolekcji VOD. Dodatkowo Turbo Dekoder HD. Możesz nagrać nawet 100 filmów. Abonament już od 48 zł miesięcznie. Teraz drugi dekoder z ofertą dla całej rodziny za darmo. Taka promocja tylko w N. Zamów już teraz. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.